Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzysztof Wojczal i zapraszam na pierwszy odcinek z serii W kontrze do, a tematem tego materiału będzie teza Petera Zeihana, że Polska zostanie potęgą w oparciu o sojusz ze Szwecją, oczywiście w kontekście średnio czy długoterminowych prognoz i po, jak rozumiem, tą serię Petera Zeihana, po rozpadzie ładu światowego, czy tej hegemonii Stanów Zjednoczonych, po wycofaniu się Stanów Zjednoczonych z bycia tym globalnym policjantem. I opowiemy sobie właśnie na temat tej oto tezy wybranej przez Was w komentarzach pod ostatnim materiałem. Widać, że pomysł na cykl Wam się spodobał. Mam nadzieję, że będziemy go kontynuować. Jest bardzo wiele już w tej chwili pomysłów i myślę, że część z nich jeszcze zrealizujemy. Pomysł wziął się stąd, że stwierdziłem, że wiele powstało w Polsce i w przestrzeni publicznej u nas wiele baniek informacyjnych i osoby nie przenikają do siebie z jednej do drugiej bańki, po prostu nie słuchają tego, co mówią inni, tylko słuchają jednego źródła. No a u mnie jest akurat na kanale tak, z tego co się zdążyłem zorientować po waszych komentarzach, że moi słuchacze, czyli wy, słuchają różnych źródeł, przekłuwają różne bańki po to, żeby mieć, podobnie jak ja zresztą mam taką filozofię, żeby mieć jak najszerszy pogląd na sprawę i wyciągać sobie swoje własne wnioski. Tak więc zawsze się śmieję, że jeśli ktoś był w jednej bańce, w drugiej bańce, w trzeciej bańce, a w końcu trafił do Wojczala, to znaczy, że słuchał już wszystkich i wybrał Wojczala. To oczywiście pół żartem, pół serio. Natomiast bardzo lubię w ten sposób o tym myśleć i chciałem wykorzystać fakt, że właśnie mam taką, a nie inną publikę i z tego względu, że ja sam nie mam w tej chwili za bardzo czasu na słuchanie innych analiz innych osób, analityków, geopolityków czy ich wniosków, z tego względu, że muszę ograniczać się do po prostu pozyskiwania danych analitycznych, wyciągać samemu wnioski, pisać książkę, nagrywać tutaj materiały dla Was i po prostu nie mam czasu już na nic więcej, ale korzystając z tego, że Wy to robicie i macie dość szerokie spektrum, jeśli chodzi o zainteresowania, a także właśnie o poszukiwanie różnego rodzaju spojrzeń na te same sprawy, wykorzystując niejako Waszą wiedzę, stwierdziłem, że warto byłoby wejść w taką synergię, znaczy Wy będziecie mi podsuwać materiały, które mógłbym komentować, do których mógłbym szybko je sprawdzić, dotrzeć do nich i skomentować daną tezę, którą uważacie, że należy skomentować.
W ten sam sposób byśmy mogli jakby wzbogacić dyskurs publiczny, debatę publiczną w Polsce na tematy strategiczne czy geopolityczne, no a jednocześnie podsuwalibyście mi pomysły i otrzymywalibyście takie materiały, jakich sobie życzycie. Także myślę, że to jest dobry pomysł. Także zobaczymy, myślę, że to będziemy kontynuować. Bardzo dziękuję za już podsunięte tematy, a jednocześnie jeszcze w kwestiach organizacyjnych bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie na Patronite i kontynuujemy ten nasz projekt, to znaczy w tej chwili środki na Patronite, które przeznaczacie, będą przeznaczane na osobę, na zlecenie dla osoby, która będzie się zajmować ogarnianiem konta mediów społecznościowych i budowaniem zasięgów dla tego kanału. Trochę sprofesjonalizujemy sobie ten kanał, ja się tym zajmować nie będę, poświęcę się tylko i wyłącznie pracy merytorycznej z tego względu, że po pierwsze nie mam czasu, po drugie nie mam takich wiedzy i umiejętności. Także jeśli ktoś jeszcze nie wsparł kanału, to zapraszam. Najniższy próg na Patronite to 12 zł. 12 zł to jest mniej więcej tyle, ile zapłacicie za piwo w barze. Kupicie piwo, ale jakby tutaj możecie zapłacić 12 zł raz na miesiąc, ale nie będziecie mieli, jak w przypadku piwa, kaca. Także zapraszam do wspierania. A teraz przechodząc już do merytoryki odcinka. Peter Zeihan nagrał odcinek własny o Polsce w kontekście tych średnio-długoterminowych prognoz dotyczących, jak będzie wyglądał świat po złamaniu jakby chyba tej hegemonii, tak to przynajmniej rozumiem, bo powiem szczerze, że nie do końca się też wsłuchuję i mam czas, ale tak jak na tyle, co zrozumiałem z tego jednego odcinka. Tak więc mówimy o dalekiej, znaczy takiej przyszłości po NATO, nazwijmy to w ten sposób. I wskazał, że Polska może być potęgą z tego względu, że... No i tutaj mamy tą tezę, której on nie poruszył, ale którą należy wskazać, która nam mówi, Polakom, wszystko, czyli leżymy między Niemcami a Rosją. I Peter Zeihan wskazuje, że Niemcy będą miały w przyszłości bardzo potężne problemy z uwagi na słabą demografię i z uwagi na to, że ich gospodarka jest bardzo mocno uzależniona od eksportu, a więc w sytuacji, kiedy się zerwą łańcuchy dostaw, kiedy będziemy mieli deglobalizację, niemiecka gospodarka zaliczy kolaps. No i w tej sytuacji jeszcze mamy oczywiście Rosję. Rosja zdaniem Zeihana albo wygra na Ukrainie i pójdzie na Polskę, tu się z nim nie zgodzę, ale tego nie będę akurat tematu podsuwał. Myślę, że to przy okazji innego rodzaju, w kontrze do innego odcinka można też poruszyć ten temat. Natomiast stwierdził, że nawet jeśli wygra na Ukrainie, to później i tak będzie miała bardzo ciężko i chyba się rozpadnie tylko trochę dłużej, może po ataku na Polskę. Natomiast jeśli przegra na Ukrainie, to będzie koniec Rosji i też się rozpadnie. A więc również z uwagi na kwestie demograficzne, ale i gospodarcze. Także mamy tutaj taki argument, że najważniejsi, najwięksi też sąsiedzi Polski, a jednocześnie rywale, będą mieli bardzo trudne czasy w przyszłości, a więc Polska może tutaj mieć takie okno możliwości. Tutaj Zeihan, który kładzie duży nacisk zauważyłem, na demografię, wskazał, że Polska ma 40 milionów populacji. Oczywiście w tym rejonie jeszcze mogłaby zaistnieć Szwecja, ale ona ma zbyt, zbyt małą liczbę ludności, poniżej 10 milionów, także nie będzie w stanie samodzielnie tutaj dominować, a Polska będzie mogła. No i co do tych dotychczasowych, powiedzmy, przemyśleń Zeihana, to dodać należy, że on w zasadzie sam skontrował te argumenty, to znaczy wskazał, że Polska może mieć okno i może być potęgą z tego względu, że sąsiedzi będą mieli bardzo źle, ale na koniec nagrania dodaje, że Polska wcale lepiej mieć nie będzie, bo Polska, i słusznie zauważył, ja też to pisałem w swojej książce Trzecia dekada, że Polska jest drugim państwem najbardziej w Unii Europejskiej uzależnionym od eksportu po Niemczech, a my głównie eksportujemy do Niemiec, także jeśli się niemiecka gospodarka załamie, to polska gospodarka załamie się zaraz za nią. Także to jest jakby pierwsze zbicie argumentu, którego dokonał sam w zasadzie Peter Zeihan. Druga kwestia to jest demografia, gdzie w Polsce demografia również mamy fatalną demografię. Nasza sytuacja w stosunku do Niemiec jest trochę lepsza, bo u nas ta zapaść demograficzna, ten niż demograficzny przyszedł trochę później niż w Niemczech. Tylko że Niemcy szybciej zaczęli sięgać po imigrantów, natomiast do nas imigranci trafiają dopiero od kilku lat, 3, 4, może 5. Oczywiście jest to inny kierunek, my mamy tutaj głównie z Ukrainy, natomiast Niemcy mają w zasadzie zewsząd, z całego świata, dużo z Afryki i Azji. Także znowu kolejne zbicie argumentu, znaczy wszyscy słabną wokół, ale Polska też słabnie. I co z tym dalej, co z tą dalej tezą, że Polska będzie jednak potęgą tutaj w regionie. To znaczy, tego Zeihan nie tłumaczył, ale ja to mogę przyjąć na potrzeby dalszej polemiki z materiałem, bo jeszcze nie doszliśmy do sedna, do tej Szwecji, ale przyjmuję, że w sytuacji, kiedy wszyscy wokół będą słabnąć, kiedy faktycznie nastąpi deglobalizacja, nastąpi być może rozbicie tych wszystkich struktur międzynarodowych, jak Unia Europejska, jak NATO, jak ONZ. Nie wiem, czy tak dokładnie to wyobraża sobie Zeihan, ale myślę, że podobnie myślimy w tym zakresie. Ja stawiam też takie tezy, przynajmniej tak, ja takie stawiam. Natomiast uważam, że ta deglobalizacja i wycofanie się Stanów Zjednoczonych, czyli do tej izolacji, czyli America First albo może America Only, nastąpi dopiero po pokonaniu geopolitycznych przeciwników, czyli dopiero po ujarzmieniu Rosji i ujarzmieniu Chin, nie wcześniej.
Dopiero po pokonaniu zagrożeń zewnętrznych Amerykanie skupią się na wewnętrznych, które już są dzisiaj bardzo poważne, już je dzisiaj widać i one pewnie wystąpią zdwojoną siłą. Poza tym no jakby nie będzie tego mobilizacyjnego ośrodka z zewnątrz, więc Amerykanie będą nastawieni na problemy wewnętrzne. Nie wiem, jak wyobraża sobie tą deglobalizację Peter Zeihan, no ale też pewnie jakoś sobie ją wyobraża, skoro prognozuje, jak będzie wyglądał świat, w tym Polska, po nastąpieniu tej deglobalizacji. Także tak przedstawię tak swoją mniej więcej wizję, w którą można wpisać w zasadzie te tezy Petera Zeihana, z którą zaraz mam zamiar popolemizować. No ale przyjmując, że Polska jest w stanie jednak zająć silniejszą pozycję niż dziś w relacji względem swoich sąsiadów i otoczenia, z tego względu, że, i to już jakby to są moje tezy, może Peter Zeihan też o tym mówił w innych materiałach, nie wiem, ale należy zwrócić uwagę na fakt, że zarówno kryzys z 2008-2009 roku, jak również ten związany z 2014 rokiem, z inwazją na Ukrainę, jak również ten covidowy z 2020 roku, a także ostatni, pogłębienie tego kryzysu inflacji, wzrostu cen surowców energetycznych itd., itd., związane wszystko z drugą inwazją na Ukrainę. W tych wszystkich warunkach Polska poradziła sobie lepiej niż Niemcy, lepiej niż Europa Zachodnia. Polska gospodarka i ogólnie jako kraj. Także można ekstrapolować to dalej, można wnioskować dalej, że jeśli będą bardzo poważne problemy gospodarcze, załamania geopolityczne i ekonomiczne w przyszłości, to Polska poradzi sobie lepiej niż zachodni sąsiedzi. Można taką tezę przyjąć na potrzeby tego materiału i taką tezę przyjmijmy, ona nie jest zupełnie pozbawiona sensu, aczkolwiek należy pamiętać o tym, że właśnie u nas panuje też takie przekonanie, że ha, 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 Niemcy właśnie przegrywają swój rynek motoryzacyjny z Chinami, Chińczycy zaraz tutaj opanują rynek i Niemcy są ofiarami swojej własnej zielonej polityki i tutaj mamy takie uśmieszki, prawda? Często. No i ja nie rozumiem tych uśmieszków, bo zauważcie Państwo, że Polska najwięcej, jeśli pod względem wartości, eksportuje samochodów i części samochodowych, a czy Państwo potraficie wymienić jedną dużą polską markę samochodową, zwłaszcza samochodów osobowych? No nie ma takiej. I no to wszystko robimy na podzlecenie Niemiec, więc jak niemiecki przemysł motoryzacyjny padnie, to my, drodzy Państwo, będziemy zaraz za nim. Pociągną nas za sobą. Także ja bym się tutaj tak bardzo nie cieszył i raczej bym kibicował Niemcom w tym sektorze, niż się z nich śmiał. Ciekawą opcją może być Izera, która jak widać pomimo zmiany władzy prawdopodobnie będzie kontynuowany ten projekt. Prawdopodobnie jest realizowany z sensem, bo nikt go w tej chwili nie chce zastopować. Jest na takim stopniu zaawansowania i Chińczycy się zaangażowali w niego tak mocno, że chyba to wystartuje, a więc może będziemy mieli własny samochód elektryczny Izera, którego 60% części będzie produkowana prawdopodobnie w Polsce, 40% importowana, ale też nie z Chin, bo z Chin ponoć ten import jest zbyt drogi w tej chwili. Tak więc będziemy mieli ten know-how z Chin, a będziemy produkować własne samochody. Oprócz tego Chińczycy proponują, żeby produkować chińskie samochody w Polsce, więc to byłoby jakieś rozwiązanie dobre, być może. Być może moglibyśmy tutaj właśnie tych Niemców trochę, nawet jeszcze im trochę tego rynku uszczknąć dzięki Chińczykom. To byłoby rozwiązanie dobre właśnie o tyle, o ile byśmy bazowali na produkcji w Polsce w dużej mierze. Bo gdybyśmy mieli zamienić, wiecie Państwo, łańcuchy dostaw z odbiorcy końcowego niemieckiego, który jest koło nas, na produkowanie na potrzeby Chińczyków, którzy są gdzieś tam daleko i z ich komponentów, na ich know-how i tak dalej, i tak dalej, więc taka montownia byłaby w Polsce, to by nie miało zupełnie sensu, bo bylibyśmy w tym łańcuchu dostaw bardziej zagrożeni niż w tym niemieckim, także tutaj bym był ostrożny. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. To jakby temat poboczny, taka ciekawostka, dygresja. Wracając do tej polskiej potęgi, o której mówił Peter Zeihan, co nas na pewno grzeje bardzo mocno w serduszko, i tego, że w jego mniemaniu, gdyby Polska postawiła na sojusz ze Szwecją, gdyby taki tutaj powstał, no to Szwedzi mają oczywiście potencjał na Bałtyku, ten morski, my mamy potencjał lądowy, bo tutaj Peter Zeihan jakby podkreślił, że my to będziemy mieli czołgi, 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 będziemy mieli więcej czołgów niż Włosi, Francuzi, Brytyjczycy i Niemcy razem wzięci i ten scenariusz znowu podbijania Moskwy przez Polaków nie jest wykluczony. Oczywiście to już mówił żartobliwie, także tego się nie czepiajmy, natomiast ja z tym polsko-szwedzkim konceptem mam cały czas problem i on w zasadzie cały czas powraca. Zauważcie Państwo, od kilku lat dyskutujemy o tym, jak tutaj stworzyć taką oś północ-południe, która by broniła nas od wschodu z jednej strony, z drugiej strony dawałaby nam jakieś argumenty z partnerami z zachodu i to miała być jakaś taka alternatywa, ale to ta debata u nas trwa, to nie wymyślił Peter Zeihan, tylko to u nas trwa już od kilku lat ta debata i każdy by chętnie widział jakiś sojusz ze Szwecją, aż po Turcję na przykład, tak? Przez Rumunię po Turcję. I z tym sojuszem polsko-szwedzkim sytuacja wygląda w ten sposób, że ja nie za bardzo wiem, jak moglibyśmy Szwecji, co moglibyśmy Szwecji zaproponować w relacjach partnerskich czy w relacjach sojuszniczych, to znaczy oni według Zeihana mogliby tutaj oczywiście panować na Bałtyku, bo byliby powiedzmy silniejsi, zainwestowaliby w lepszą flotę, bo w tej chwili nie mają dobrej floty, drodzy Państwo, mają tylko okręty podwodne, które mogliby nam użyczyć. Ich okręty nawodne są małe, to są korwety bardzo lekkiej wyporności, w złych warunkach pogodowych średnio sobie radzą, one pływają blisko portów, zwłaszcza tych portów, które są przy wyspach szwedzkich, czyli tych lotniskowcach szwedzkich na Bałtyku, i to na tych wyspach rozmieszcza się radary, systemy przeciwokrętowe czy przeciwlotnicze, które mają osłaniać te małe okręty, bo te małe okręty nie mają tylu systemów, żeby się bronić. Dlatego wysyłanie daleko tych korwet szwedzkich, na przykład do pomocy Polsce do Zatoki Gdańskiej, nie miałoby kompletnie dla Szwedów sensu, gdyby, zwłaszcza że mają ich zbyt mało, żeby bronić własnego wybrzeża w tej chwili. Ale załóżmy ten scenariusz Petera Zeihana, że Szwedzi wzmacniają się, budują dobrą flotę, zresztą chcą teraz zbudować też większe okręty, takie klasy fregata. No i załóżmy, że my nawet sobie też zbudowaliśmy tą naszą flotę, która też mogłaby z nimi współdziałać na Bałtyku. Tylko że jeśli Szwedzi wzmacniają swoją flotę na Bałtyku, to oni w zasadzie są w stanie później zagospodarować swoje interesy na tym akwenie. Nie potrzebują do tego Polaków. To po pierwsze. Po drugie, jeśli myślimy w kontekście jakiegoś sojuszu, to Szwedzi czują się bezpieczni. Oni wokół siebie, to jest Skandynawia, to są ich sojusznicy, partnerzy historyczni jeszcze od Unii Kalmarskiej, to jest Dania, Norwegia, Finlandia. Tam konfliktów raczej nie przewidują. To jest bezpieczne dla nich, bezpieczna baza, bezpieczna przystań. Jeszcze Półwysep Skandynawski w zasadzie prawie się czują jak na wyspie. Nie sąsiadują z Rosją. Ten Bałtyk to jest ich kwestią nadrzędną, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Tutaj mają te lotniskowce w postaci wysp plus flota plus lotnictwo. No i czego oni mogą od Polski potrzebować w tym zakresie? Jak my możemy im pomóc w ich obronie? W zasadzie tak naprawdę to my tylko będziemy potrzebować ich środków do tego, żeby bronić naszego wybrzeża, ewentualnie dziś, a w przyszłości stawalibyśmy się dla Szwedów tylko obciążeniem. Z tego względu, że wyobraźcie sobie Państwo, w wyobraźni przeniesie się do Sztokholmu i wyobraźcie sobie to otoczenie przyjazne dla Szwecji, to zagrożenie ewentualne rosyjskie na morzu, które jesteśmy w stanie jako Szwedzi zneutralizować samodzielnie. W zasadzie samodzielnie jesteśmy w stanie na Bałtyku kontrolować sytuację albo z naszymi partnerami, jak Duńczycy na przykład, czy Finowie. Zresztą przecież te państwa mają ze sobą sojusz poza natowski jeszcze oprócz tego. I teraz co my możemy potrzebować od Polski? A jak weźmiemy, podpiszemy sojusz z Polską, to jakie są zagrożenia? Zagrożenia są takie, że ktoś na Polskę może napaść, a mamy te czasy deglobalizacji, mamy chaos, może będą jakieś wojny lądowe, Polska leży w środku Europy, można ją zaatakować, nie tylko może Rosja będzie chciała atakować, może ktoś inny. No i mamy państwo lądowe, które atakuje Polskę. Gdzieś tam za morzem, za Bałtykiem, gdzieś tam daleko leży Polska, tak? I tą Polskę atakuje ktoś od strony lądowej. I co my Szwedzi mamy z tym zrobić? Czy mamy uczestniczyć w jakiejś wojnie, która nie jest nasza, która nam jest w ogóle niepotrzebna i która w ogóle nie wpływa na nasze interesy?
Zauważcie Państwo, że tutaj nie ma w ogóle takiej płaszczyzny, na której moglibyśmy zainwestować i Szwedzi coś by nas potrzebowali. Może taka potrzeba się stworzy w przyszłości, ale Peter Zeihan takiej nie podał. Ja też nie jestem w stanie takiej w tej chwili podać. I ja uważam po prostu, że nasze szanse, jeśli chodzi o budowanie jakiejś potęgi, i tutaj się zgadzam z Peterem Zeihanem, że im bardziej Rosja będzie słaba, tym my będziemy bardziej agresywni i postępowi na wschodzie, jeśli chodzi o nasze wpływy. Tutaj się zgadzam z tym, ale no, nasze ewentualne budowanie jakichkolwiek sojuszy, jakiegokolwiek balansu, czy to względem partnerów zachodnich, czy względem bezpieczeństwa ze strony wschodu, to będziemy mogli to robić tylko wtedy, kiedy my będziemy rośli, a inni będą bardzo mocno słabli. Czyli ze Szwedami być może jakieś partnerstwo, tak, jeśli oni będą słabi, bo będą nas potrzebować. Rozumiecie Państwo? To <laughs> będzie w tą stronę działać. A jeśli chodzi o prognozę co do Szwecji, to ja znowu mam tutaj troszeczkę rozbieżne zdanie niż Peter Zeihan, bo ja dostrzegam, wiecie Państwo, no geopolitycy często bazują na tych twardych danych. PKB, ilość wojska, może demografia jeszcze tutaj bardzo mocno Peter Zeihan na to podkreśla i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj trzeba patrzeć na te kwestie niepoliczalne, problemy wewnętrzne, imigracja, jak ona wygląda, struktura tej imigracji w Szwecji. Polska ma inną imigrację, Szwedzi mają inną. Szwedzi już teraz widać bardzo duże problemy, jeśli chodzi, sprawdzałem statystyki ostatnio do tej nowej książki, bo porównywałem Polskę ze Szwecją. Zauważcie Państwo, że Skandynawia była najbezpieczniejszym regionem Europy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo publiczne. W tej chwili jest tam najwyższy wskaźnik przestępstw na tle seksualnym, gwałtów, jak również z bronią w ręku czy morderstw. To jest Skandynawia, to jest po prostu, oni zawyżają wszystkie europejskie w Unii Europejskiej statystyki, jeśli chodzi o przestępczość. Właśnie w tych obszarach, o których powiedziałem. Także no widać, że ten proces związany z imigracją im się nie powiódł i tam będą coraz większe napięcia wewnętrzne i ja nie jestem przekonany, tam w ogóle jest system podatkowy, gospodarczy jest bardzo sztywny, bardzo wysokie opodatkowanie. Ja nie jestem w stanie, ja myślę, że to państwo nie wykrzesa z siebie z takiej siły, żeby wzmocnić się w sytuacji, kiedy wszędzie indziej wszystko będzie padało. Jak będzie deglobalizacja, będzie duży kryzys czy krach ewentualny gospodarczy, taki globalny, to Szwedzi będą sobie bardzo źle radzić w mojej ocenie, a oprócz tego będą mieli bardzo mocne napięcia wewnętrzne. Będą mieli, no naprawdę, no to tutaj napisałem książkę Trzecia dekada, gdzie mam cały rozdział o Skandynawii i o Szwecji, więc nie będę się tutaj rozwodził na godzinę, ale nie widzę tutaj takich dobrych, pomyślnych perspektyw dla tego państwa, a w związku z tym uważam, że ono nie będzie dla nas nawet wsparciem w przyszłości, raczej właśnie będzie słabło i być może to my będziemy musieli zbudować taką flotę, żeby jeszcze im pomagać, ale dzięki temu byśmy mieli dla nich narzędzie, żeby ich wciągnąć w naszą strefę wpływów. Rozumiecie Państwo, jak to działa? No bo my musimy być po prostu od nich silniejsi. Także w tym scenariuszu kreślonym przez Petera Zeihana, że Szwecja będzie silniejsza i będzie z nami tutaj budować jakiś sojusz i to on jeszcze wespół, gdybyśmy się dogadali ze Stanami Zjednoczonymi wspólnie, to już w ogóle byłby super jakiś układ. No nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, tutaj w kontrze stawiam problemy wewnętrzne w Szwecji, fakt, że nie będą w stanie z siebie wykrzesać dostatecznego potencjału do wykorzystania sytuacji kryzysowej w Europie i na świecie. A gdyby tak się stało, gdyby wykorzystali, gdyby byli silniejsi, to nie będą od Polski niczego potrzebować, wręcz przeciwnie, ewentualny sojusz z Polską byłby dla nich obciążeniem, bo po co mieliby angażować się w wojnę, gdyby Rosja zaatakowała Polskę, tak? Na lądzie. No okej, no dobrze, Rosjanie może by tam mogliby zająć Gdańsk na przykład i to by było może jakimś zagrożeniem dla Szwecji, ale czy warto by było w to wchodzić tutaj w jakąś wojnę? Może jeśli jakby Polsce pomógł ktoś inny niż Szwedzi, to po co się angażować? Szwedzi mieli bardzo długo, realizowali taką politykę neutralności. Zauważcie, że oni w czasie II wojny światowej również byli neutralni. I mimo tego, że dzisiaj są w NATO, to gdyby się te struktury międzynarodowe rozpadły, takie jak NATO, a chyba taki właśnie scenariusz, jakby w takim scenariuszu omawiamy tą tezę, no to wydaje mi się, że Szwedzi nie byliby tutaj jastrzębiami, że tak powiem, i nie chcieliby wchodzić w nie swoje wojny. I no nie wiem, ja tego tak nie widzę, że tutaj będzie jakiś super sojusz, jakaś mocna współpraca i Szwedzi nas będą potrzebowali. Niestety, chociaż bardzo by nam było dobrze, gdybyśmy wiedzieli, że Szwedzi nas potrzebują, proszą nas o sojusz i chcą z nami mocnej współpracy, bo my tego potrzebujemy w tej chwili. Prawda? I my sobie to wyobrażamy, że to by było dla nas korzystne. Także tak bym zaczął tą polemikę i skończył, w zasadzie tak bym skończył tą polemikę z Peterem Zeihanem. Mam nadzieję, że się tego rodzaju odcinek Wam podoba, tego rodzaju seria. Komentujcie, piszcie, czy jest dobrze, czy może to jakoś inaczej zrobić. Natomiast jeszcze raz przypominam o wspieraniu, o tym, żeby również wspierać poprzez Patronite. Środki, jak mówiłem, przeznaczamy na inwestycje w kanał, w jego rozpoznawalność i w jego zasięgi. Także możecie się dołożyć tutaj swoją cegiełkę do tego wszystkiego. No i jak mówiłem, 12 zł to jest jak piwo, ale te nagrania są jak piwo, ale bez kaca. Także miesięcznie to nie jest duża kwota. Zachęcam do wsparcia. Tyle ode mnie. Pozdrawiam i do usłyszenia.